Film rozpoczyna się sceną, w której mała dziewczynka o imieniu Irene bawi się w chowanego w lesie ze swoim ojcem. Następnie tata pokazuje jej, jak zbierać grzyby, które dziewczynka chwyta i wkłada do koszyka. Irene zostaje w lesie, aby załatwić potrzebę fizjologiczną, podczas gdy jej tata kieruje się w stronę głównej drogi. Jednak gdy Irene próbuje odnaleźć ojca, słyszy hałas. Dziewczynka dociera do głównej drogi i zauważa samochód, którego kierowca patrzy na nią w sposób przerażający, po czym objeżdża z dużą prędkością. Przerażona Irene zauważa grzyby rozrzucone po ziemi, a następnie, patrząc w dal, dostrzega martwe ciało swojego ojca, a widok ten uderza biedną dziewczynkę jak grom z jasnego nieba. Następnie scena przenosi się dziesięć lat później, gdzie widzimy nastoletnią Irene przygotowującą się do zawodów pływackich. Jej trener motywuje ją i ostrzega, aby oszczędzała oddech na ostatnie trzydzieści metrów. Wkrótce rozpoczyna się wyścig, a Irene daje z siebie wszystko. Jednak pomimo jej wysiłków, wygrywa inna dziewczyna. Irene zajmuje drugie miejsce, a jej konkurentka próbuje ją pocieszyć, mówiąc, że to tylko kwestia kilku sekund, ale to tylko rozgniewało Irene, która uderzyła ją, pozostawiając biedną dziewczynę zakrwawioną. Później trener podchodzi do Irene w szatni i żąda, aby przeprosiła dziewczynę, grożąc jej dyskwalifikacją. Irene odmawia i staje się agresywna również wobec niego. Trener jest sfrustrowany jej zachowaniem i nazywa ją bezużyteczną nieudaczniczką. Następnie jej mama radzi jej, aby zrobiła sobie przerwę od treningów, aby uniknąć ponownego spotkania z tą dziewczyną. Namawia również Irene, aby zgłosiła się do lekarza z powodu swoich problemów, ale zbuntowana nastolatka najwyraźniej nie jest tym zainteresowana. Kilka dni później Irene odpoczywa w swoim pokoju, gdy pojawia się jej młodsza siostra Pam i pyta, dlaczego Irene nie chodzi ostatnio do szkoły ani nie bierze udziału w zawodach. Irene jednak zrzędzi na dziecko i ostro wyrzuca je z pokoju, więc pojawia się jej ojczym, pytając, dlaczego jest taka niemiła dla swojej siostry, ale Irene odpowiada niegrzecznie, że są tylko przyrodnimi siostrami. Mama szybko rozładowuje sytuację i mówi Irene, że jeśli nie zamierza się uczyć, powinna znaleźć pracę. Ale rozgniewana smarkula wybucha i oskarża mamę o rozpoczęcie nowego życia i zapomnienie o jej ojcu. Matka ostatecznie uderza Irene, co naprawdę rani jej uczucia. W następnej scenie Irene przybywa do domu ciotki, która ciepło ją wita i oferuje jej miejsce na nocleg. Irene docenia pomoc i obiecuje, że zostanie tylko na krótko, dopóki nie znajdzie pracy. Ciotka zgadza się i zaprasza ją na zajęcia jogi, jeśli jest zainteresowana. Po południu Irene pojawia się na zajęciach jogi ciotki, nie mając nic innego do roboty. Podczas sesji kobieta w średnim wieku o imieniu Milana zmaga się z bólem szyi i wychodzi wcześniej. Irene nawiązuje z nią rozmowę, a Milana zwierza się, że czuje, iż jest już za stara na swoją pracę. Zaciekawiona Irene pyta, czym się zajmuje, a Milana wyjaśnia, że jest brygadzistką w fabryce. Irene pyta następnie, czy Milana mogłaby pomóc jej znaleźć tam pracę, na co kobieta zgadza się. Później Milana zabiera Irene do fabryki i zaczyna pokazywać jej różne maszyny oraz sposób ich działania.
Radzi nastolatce, żeby się nie martwiła, obiecując, że na początku zatrudni ją w mniej skomplikowanym dziale. W tym momencie pojawia się właściciel fabryki, Michael, a Milana przedstawia mu Irene, mówiąc, że jest nową pracownicą. Michael pyta ją o życie i dowiaduje się, że ma osiemnaście lat i rzuciła szkołę. Jednak gdy słyszy jej pełne imię, Irene Trevelyan, Michael jest w szoku. Odchodzi bez słowa. Widzimy, jak Michael staje się coraz bardziej niespokojny, przypominając sobie wydarzenie sprzed wielu lat, kiedy był młody i palił trawkę ze swoimi przyjaciółmi. Pewnego dnia założyli się o butelkę rumu i wyzwali go, żeby skoczył z wysokiego budynku. Zgromadził się cały tłum, aby to obejrzeć, a Michael wylądował bezpiecznie i wygrał zakład. Właśnie wtedy Michael zauważył młodą kobietę o imieniu Laura, z którą miał w przeszłości romans, ale nie mógł sobie przypomnieć jej imienia. Wykorzystał swój urok, aby przekonać ją, by poszła z nim. Następnie oboje udali się do jego samochodu i doszło między nimi do intymnej sytuacji, podczas której Laura zapytała, czy następnym razem ją zapamięta i czy zaprosi ją do siebie. Michael dał jednak jasno do zrozumienia, że nie jest zainteresowany takim zobowiązaniem, więc wściekła Laura postanowiła wrócić do domu pieszo. Michael poczuł się jednak winny swojego zachowania i poprosił ją, aby wróciła do samochodu. Laura niechętnie się zgodziła, ale nalegała, że to ona będzie prowadzić, ponieważ on był pijany. W teraźniejszości do Michaela podchodzi Laura, która jest teraz jego żoną. Zastanawia się, dlaczego jest tak niespokojny, więc Michael odpowiada, że ich niemiecki klient zaprosił ich na kolację, aby sfinalizować ważną transakcję. Sugeruje, aby poszła z nim, ponieważ jest doskonałą prawniczką, na co Laura chętnie się zgadza. Tej nocy widzimy Michaela, który nadal jest niespokojny i nie może zasnąć, a jego myśli pędzą. Następnego dnia nagle informuje Milanę, że postanowił zwolnić Irene, ponieważ nie potrzebują nowych pracowników. Milana pyta, czy dziewczyna zrobiła coś złego lub czy on ją zna, ale Michael szybko zaprzecza. Następnie nalega, aby przynajmniej pozwolił Irene zakończyć okres próbny, obiecując, że jeśli dziewczyna coś zepsuje, sama ją zwolni, więc nie ma innego wyboru, jak tylko się zgodzić. W międzyczasie do Irene podchodzi współpracownik o imieniu Loris, który wydaje się nią zainteresowany. Prosi ją o dane do mediów społecznościowych, ale Irene odpowiada, że ich nie ma. Loris mówi jej wtedy, że jeśli kiedykolwiek będzie chciała się spotkać, może go znaleźć w pubie o nazwie Piazza Dante. Ich interakcję obserwuje inna współpracownica, Agata, która wydaje się wyraźnie zazdrosna. Wieczorem widzimy Michaela i Laurę na kolacji z niemieckim klientem. Michael wydaje się jednak z jakiegoś powodu zdystansowany, a nawet wykazuje oznaki złego nastawienia. Martwi to Laurę, która stara się zachować uprzejmość i ożywić kolację, aby nie stracić kontraktu. Klient nawet subtelnie z nią flirtuje, ale Michael albo tego nie zauważa, albo po prostu nie zwraca na to uwagi. Po powrocie do domu Laura konfrontuje się z mężem za niegrzeczne zachowanie wobec ważnego klienta, ale on nie przejmuje się tym i nazywa mężczyznę idiotą, ponieważ żyje z pieniędzy swojej rodziny.
Następnego dnia Michael czyta artykuł o zawodach pływackich Irene i dowiaduje się o jej wybuchu. W innym miejscu widzimy Irene przybywającą na lokalny basen, aby popływać, ponieważ jest to jedyna rzecz, która uwalnia ją od ciężaru negatywnych myśli. Wkrótce przybywa kilka dziewcząt na trening, a trener mówi Irene, że nie może tam być lub musi zmienić tor. Irene bez wahania wykonuje polecenie, a trener szybko zauważa, że jest wyjątkowo utalentowana. Opuszczając później basen, Irene jest zszokowana, widząc Michaela siedzącego w samochodzie z kierowcą. Nerwowo macha do niego, ale on nie odpowiada i po prostu nakazuje kierowcy odjechać. W następnej scenie widzimy Irene i Lorisa całujących się w klubie i zbliżających się do siebie. W kolejnych dniach Irene trzyma się swojej codziennej rutyny w fabryce, wymieniając figlarne spojrzenia z Lorisem, a nawet od czasu do czasu pływając. Pewnego dnia, kiedy Irene przychodzi do pracy, odkrywa, że opona jej roweru jest w tajemniczy sposób przebita. Zdaje sobie sprawę, że to zazdrosna Agata to zrobiła, ale postanawia nie reagować i po cichu kontynuuje swoją pracę. Później, podczas pracy, Irene otrzymuje es em es a od Lorisa z zaproszeniem na randkę. Udaje więc, że jest chora i udaje się do swojego przełożonego, aby poprosić o urlop. Jednak Irene niespodziewanie spotyka Michaela, który pyta ją, co się stało. Twierdzi, że jest chora i potrzebuje czasu wolnego, ale Michael dostrzega zaparkowaną na zewnątrz ciężarówkę Lorisa i zdaje sobie sprawę, że ona kłamie. Początkowo odmawia jej urlopu, ale kiedy Irene się złości, w końcu ustępuje i pozwala jej odejść. Kiedy Irene opuszcza biuro, zauważa ją Laura, która jest zaskoczona widząc nieznaną twarz. Pyta Michaela o nią, a on odpowiada, że Irene jest tylko nową pracownicą i chciała wyjść wcześniej. W innym miejscu widzimy Irene i Lorisa relaksujących się w jego ciężarówce po intymnym zbliżeniu. Ona opowiada mu o swojej rozmowie z Michaelem i o tym, jak ten wyglądał przez okno na ciężarówkę Lorisa. Bardzo go to martwi, ponieważ obawia się, że zostanie zwolniony, więc surowo prosi ją, aby zachowała ich związek w tajemnicy. Następnego dnia w pracy Irene zostaje nagle skonfrontowana przez kobietę w ciąży, która zaczyna na nią krzyczeć za rzekome sypianie z jej mężem, Lorisem. Zaskoczona Irene odpowiada, że Loris był już z połową kobiet w fabryce i wskazuje Agatę jako przykład. Agata podąża za nią do środka i zaczyna krzyczeć i obrażać ją. Obie wdają się w intensywną kłótnię, która szybko przeradza się w prawdziwą bójkę. Na szczęście Michael przybywa, aby interweniować i siłą wyprowadza Irene z tego miejsca. Krzyczy, że mogła poważnie skrzywdzić Agatę, ale Irene nie reaguje na nic. Potem Irene jest przekonana, że została zwolniona i zaczyna pakować swoje rzeczy, ale Milana zaskakuje ją, ujawniając, że Michael postanowił jej nie zwalniać. Zamiast tego przeniósł Agatę do innego działu, pozostawiając Irene oszołomioną i zdezorientowaną. Tego wieczoru Irene jedzie do domu na rowerze, a Michael podąża za nią swoim samochodem, ale wkrótce traci ją z oczu. Nagle Irene wsiada do jego samochodu i domaga się wyjaśnienia, dlaczego ją śledził. Podejrzewa, że ma złe intencje i zaczyna się rozbierać w zamian za to, że nie zostanie zwolniona.
Michael odpowiada jednak, że nie tego chce, a jedynie chciał się upewnić, że nic złego jej się nie stanie. To wprawia Irene w zakłopotanie, ale ona po prostu mówi, że jest głodna i proponuje, żeby gdzieś pójść coś zjeść. Wkrótce docierają do restauracji, gdzie Irene pyta, dlaczego ma szofera i sam nie prowadzi samochodu. Michael nie odpowiada nic więcej, poza tym, że nie lubi prowadzić. Następnie pyta ją, dlaczego przestała pływać, ale Irene milczy. Tutaj Michael przyznaje, że pracował w fabryce swojego ojca, ponieważ nie wiedział, co innego mógłby robić w życiu. Irene ma jednak pasję i powinna uważać się za szczęściarę. Ale to tylko denerwuje dziewczynę, która ze złością stwierdza, że on nic nie wie o jej życiu. Następnego dnia Michael ponownie podchodzi do Irene, twierdząc, że chce jej coś pokazać. Zabiera ją do starego domu nad morzem i ujawnia swój plan otwarcia tam restauracji. Michael przyznaje, że wcześniej ją okłamał i że ma pasję. Następnie oboje patrzą na morze i dostrzegają w oddali parę, po czym Irene zaczyna szkicować mężczyznę. Michael pyta ją, czy potrafi rysować, a ona nagle wyjaśnia, że próbuje zapamiętać twarz mężczyzny, który dziesięć lat temu potrącił jej ojca. Uważa, że mężczyzna ten musiał ułożyć sobie życie, ożenić się i mieć dzieci. Michael sugeruje jednak, że może być odwrotnie i że jego życie może być po prostu piekłem. Kilka dni później, po pracy, Irene dogania samochód Michaela i próbuje nawiązać rozmowę. Pyta go, dlaczego ostatnio jej nie śledził i czy chce się spotkać. Jednak on nieoczekiwanie odpowiada, że jest zajęty i odjeżdża, pozostawiając Irene zranioną i odrzuconą. Następnego dnia, gdy Irene pływa w lokalnym basenie, trener chwali ją, mówiąc, że żadna z jego dziewcząt nie jest tak szybka jak ona. Wtedy zauważa Michaela, który czekał na nią już od dłuższego czasu. Kiedy pyta go, co tu robi, on wyjawia, że przyniósł jej mały prezent, aby przeprosić za swoje niegrzeczne zachowanie. Irene początkowo nie chce mu wybaczyć, ale Michaelowi w końcu udaje się ją przekonać. Oboje spędzają razem trochę czasu, bawiąc się w pickleballa i ciesząc się chwilą. Przypadkowo niszczą też czyjeś lusterko wsteczne i uciekają jak dzieci, a Irene po raz pierwszy widzi Michaela śmiejącego się. Następnego ranka Irene postanawia przyjąć ofertę trenerki i dołączyć do jej drużyny pływackiej. Informuje o tym Michaela, który jest z niej naprawdę dumny. Niedługo potem odwiedza go żona, która jest zaskoczona, widząc go tak szczęśliwego. Kiedy Michael wychodzi z biura, podejrzliwa Laura zaczyna grzebać w jego dokumentach. W końcu natrafia na profil Irene i kiedy go czyta, z jakiegoś powodu jest wyraźnie poruszona. Tego wieczoru, kiedy Michael wraca do domu, Laura wita go wielką wiadomością, ujawniając, że jest w ciąży. Michael nie wydaje się jednak zbyt szczęśliwy, ale obejmuje ją. Wkrótce jednak Laura wyjawia, że to było kłamstwo i chciała tylko sprawdzić, czy on nadal ją kocha. Następnie zaczyna krzyczeć na niego za zbliżanie się do Irene, która jest córką tego mężczyzny. Michael spokojnie wyjaśnia, że życie Irene jest w rozsypce i chce jej tylko pomóc. Laura nie chce w to uwierzyć, ponieważ rozumie, że on jest w niej zakochany. W końcu stawia mu ultimatum i nakazuje mu porzucić Irene dla dobra wszystkich. Kilka dni później widzimy Irene walczącą zaciekle w zawodach pływackich, które ostatecznie wygrywa.
Jej koledzy z drużyny i trener gratulują jej, ale ona rozgląda się po tłumie, desperacko szukając Michaela. Zauważa natomiast jego kierowcę, który szybko daje jej znak, że Michael czeka na zewnątrz. Kiedy Irene w końcu go znajduje, patrzą na siebie z niezaprzeczalnym uczuciem, zdając sobie sprawę, że głęboko się zakochali. Tego wieczoru Michael, Irene i kierowca świętują jej ciężko wypracowane zwycięstwo, pijąc drinki. Kierowca wkrótce przyznaje, że jest zbyt pijany i postanawia wziąć wolne, pozostawiając Michaela i Irene samych. Potem Irene prosi o podwiezienie do domu, a Michael nie ma innego wyboru, jak tylko prowadzić samochód. Po drodze ona próbuje zbliżyć się do niego, a on początkowo karci ją za jej zachowanie. Wkrótce jednak ulega jej pragnieniom, ale nagle się powstrzymuje i wysiada z samochodu. Ciągle za coś przeprasza, ale Irene nie rozumie, za co. Michael nagle wskakuje z powrotem do samochodu wściekły i zaczyna jechać. W retrospekcji sprzed wielu lat widzimy młodego Michaela proszącego Laurę, aby wsiadła do samochodu. Mimo że nalegała, że chce prowadzić, Michael odmówił i sam zaczął jechać z pełną prędkością, będąc pijany. Zmartwiona Laura namawiała go, aby zwolnił, ale on całkowicie ją zignorował. W teraźniejszości Michael znów jedzie z pełną prędkością, co sprawia, że Irene zaczyna się martwić i błaga go, żeby zwolnił, ale bezskutecznie. Scena ta jest analogiczna do tej sprzed dziesięciu lat, kiedy młody Michael jechał brawurowo w pobliżu lasu. W tym momencie dowiadujemy się, że to on przypadkowo potrącił i zlikwidował ojca Irene. Kiedy Irene zaczęła wołać swojego ojca, Michael spanikował i wbiegł do samochodu. Dziewczynka wkrótce przybiegła, a Michael spojrzał na nią z ogromnym poczuciem winy, po czym w końcu odjechał z dużą prędkością. W teraźniejszości Michael zabiera Irene do tego samego tragicznego miejsca, w którym wiele lat temu zginął jej ojciec. Irene nie rozumie, dlaczego ją tu przyprowadził i pyta, skąd wie o tym miejscu. Kiedy Michael nie odpowiada, w tej chwili wszystko staje się dla niej jasne. Kiedy Michael wyjawia, że od czasu wypadku myślał o niej każdego dnia, Irene popycha go na ziemię, a następnie chwyta kamień. Jest gotowa rozbić mu głowę, aby się zemścić, a Michael nie stawia oporu, ponieważ wie, że ona na to zasługuje, ale zamiast tego rozbija szyby jego samochodu i odchodzi z miejsca zdarzenia. Po całonocnej wędrówce Irene rano dociera do szpitala i odnajduje swoją matkę, która pracuje tam jako pielęgniarka, i upada w jej ramiona, przepraszając za swoje zachowanie przez te wszystkie lata. Matka ujawnia szokującą informację, że Michael zgłosił się dziś rano na policję, ale Irene pozostaje w konflikcie, niepewna, czy powinna czuć ulgę, czy smutek. Następnie scena przenosi się pięć lat później, gdzie widzimy Irene, która dobrze sobie radzi w życiu i pracuje jako trenerka pływania. Wychodzi spotkać się ze swoją przyrodnią siostrą Pam i widać, że zbudowały silną relację. Następnie, gdy obie idą ulicą, Irene nagle natrafia na nowo otwartą restaurację, która przyprawia ją o dreszcze. Dzieje się tak, ponieważ nosi ona tę samą nazwę, którą kiedyś żartobliwie zasugerowała Michaelowi dla jego restauracji. W ostatniej scenie widzimy Michaela pochłoniętego remontem swojej restauracji, gdy nagle słyszy odległe kroki. Nagle, ku jego zdumieniu, przed nim stoi Irene.
Michael wydaje się szczęśliwy, a na widok jej po tylu latach łzy napływają mu do oczu. Film kończy się delikatnym uśmiechem Irene, sugerującym, że mu wybaczyła i że wciąż istnieje szansa, by zbudowali wspólną przyszłość. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.